Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. I dziś rozmawiamy o odlocie Andrzeja Dudy. Temat jest prosty. Andrzej Duda sygnalizuje ustami swojego nowego, nowej prawej ręki, pana Mastalerka, że jest zainteresowany, w zasadzie to nawet nie jest zainteresowany, ale on musi, nie chce, ale musi zostać liderem prawicy, jak on to nazywa, po odejściu z urzędu, bo bez niego po prostu prawica nie istnieje. Przypomnijmy, PiS nie jest prawicą. Ziobro też nie jest prawicą. To są zjednoczona prawica, która nie jest ani zjednoczona, ani nie jest prawicą. To jest partia, która jest socjalistyczna, podnosi podatki, rozdaje, rozdawała zasiłki i pomoc społeczną, socjalną, granty, przekupując wyborców. Z prawicą nie miało to nic wspólnego. Oni się zaczęli określać jako prawica, dlatego że to się świetnie sprzedawało. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych Jarosław Kaczyński miał partię Porozumienie Centrum, które już mniej dezinformowało o jego ugrupowaniu niż nazwa PiS, jak oni jeszcze się i definiowanie PiSu jako partii prawicowej. Najbardziej zabawne w tym wszystkim jest to, że Andrzej Duda uważa, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy przestanie być prezydentem, będzie istniał PiS, do którego on się będzie mógł przesiąść. To jest największy, Tomku, optymizm. Andrzej Duda po prostu zakłada, że PiS jest częścią polskiej sceny politycznej. On zakłada, że nie zostaną wyciągnięte konsekwencje wobec partii, która wprowadzała w Polsce dyktaturę, wobec partii, która kradła publiczne pieniądze, kradła publiczne pieniądze, przelewała je na konta różnych organizacji, żeby fałszować obecne wyniki wyborów, znaczy wypaczać, wypaczać wyniki wyborów. No bo jak inaczej nazwać sytuację, w której Mateusz Morawiecki przelewa pieniądze do organizacji kościelnych albo do organizacji związanych z Tomaszem Sakiewiczem, redaktorem naczelnym Gazety Polskiej T V Republika, i te organizacje drukują gazetki, które następnie roznosi Poczta Polska za miliony złotych. Przecież to mamy po prostu ewidentnie obchodzenie ustawy o finansowaniu partii politycznej, że po prostu z budżetu za nasze pieniądze, ciężkie podatki, które płacimy państwu po to, żeby było na leczenie dla ludzi, na waloryzację rent i emerytów, to oni opłacają kampanię wyborczą. I Duda zakłada, że nic się nie wydarzy, że on po prostu kończy kadencję i mając te swoje wtedy pięćdziesiąt, będzie miał wtedy jakieś te pięćdziesiąt trzy lata, jest młody, no, głodny władzy, po ośmiu latach czegoś tam się nauczył i on uważa, że zostanie szefem partii. No, Tomku, w mojej ocenie, jak żeśmy rozmawiali, to byś lepiej powiedział, że jak zostanie szefem PiSu, to PiS będzie miał około sześć procent. Ja myślę, że w ogóle PiSu już nie będzie jako takiego.
Wiesz, Duda ma, Duda ma u siebie w składziku ułaskawienia. I wydaje mu się, że tutaj będzie sobie wszystkich ułaskawiał, których, których będzie chciał i, i, i znowu nic nie będzie mogła mu zrobić dzisiejsza opozycja. No tutaj no chciałem powiedzieć, że to, to, to nie jest tak, bo jednak już wyraźnie wskazano prezydentowi Dudzie, że ułaskawienia to wtedy, wtedy mogą być, kiedy już jest prawomocny wyrok. A mogą się toczyć śledztwa, mogą być uchylane immunitety i do dwudziestego piątego roku, a czy, czy w ogóle nie wiadomo, czy, czy dokończy kadencję, czy dwudziestego piątego roku, a do dwudziestego piątego roku może nie być prawomocnych wyroków. Także z tymi ułaskawieniami bym się tak bardzo nie spieszył, chyba że Duda myśli, że będzie po dwudziestym piątym roku jeszcze rządził, może on zostanie jakimś naczelnikiem, no to nie wiem, no ciężko powiedzieć, bo jak widzę te jego, wiesz, zachowania, te pauzy, te, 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 te zachowania jak, jak, jak Mussolini, no to, to może i taki, takie mrzonki ma. PiS w tej chwili będzie miał całe wtedy pięć procent albo i mniej. Przecież chyba e, ja spodziewam się, że utrzyma się jednak Konfederacja. I Konfederacja poskłada sporo, sporo tych, tych, tych rzeczy i to będzie taka prawdziwa polska prawica. Może bardziej, bardziej pozbiera część, część przedsiębiorców, będzie próbowała, chyba że powstanie jeszcze jakaś partia, która pozabiera do Konfederacji, bo i taka możliwość istnieje.
Jeżeli, jeżeli będzie... Ale zacznijmy od tego, że musi się, że Konfederacja, żeby przeżyć, musi się pozbyć Wiplera i tych wszystkich tak. ludzi, którzy weszli do Konfederacji tylko i wyłącznie po to, żeby przejąć władzę i odciągnąć Konfederację od elektoratu PiS. Ja przypomnę, schowanie Grzegorza Brauna i schowanie retoryki, którą przejął PiS, kiedy Konfederacja, która przez ileś miesięcy prowadziła, bez oceny, czy to jest dobre, czy to jest złe, mówimy po prostu jak było, prowadziła politykę wytykania rządowi z nadmiernego wsparcia dla Ukraińców, w tym też socjalnego i różne inne tego typu rzeczy. Na samym finiszu kampanii, w ostatnich dwóch, trzech miesiącach od momentu pojawienia się Przemysława Wiplera, ten wątek zniknął z agendy Konfederacji, a pojawił się w PiSie.
Czyli PiS przejął cały ten elektorat, który wykształciła, który karmiła i chowała sobie przez kilkanaście miesięcy od wojny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Konfederacja i go po prostu przejął. I to była misja Wiplera. Dlatego ja mówię, że to, co ty mówisz, że środowiska Konfederacji mogą to pozbierać, ale one muszą się oczyścić. Ja wszystkim powiedziałem, że jeżeli pojedynek, który tam się rysuje, Wipler kontra Korwin-Mikke wygra Wipler, to Korwin-Mikke zabierze swoje zabawki, czyli zabierze, jak ktoś powiedział, wszystkie swoje kuce, pójdzie do innej piaskownicy, kuce pomaszerują karnie z nim i Wipler zostanie w partyjce. Kto dziś pamięta, co to jest K N P? Kto dziś pamięta U P R? Otóż U P R, Unia Polityki Realnej, to była partia, która żyła z Korwina i następnie wyrzuciła Korwina mniej więcej z tych samych paragrafów, co teraz chcą wyrzucić go z Konfederacji. Efekt był taki, że Korwin założył K N P. W K N P wprowadził do Parlamentu Europejskiego, co prawda wprowadził na mniejszym poparciu niż mógłby wprowadzić, gdyby nie udzielił słynnego wywiadu Monice Olejnik, w którym padły słowa w dwa tysiące czternastym roku, że każdą kobietę się trochę gwałci. I wtedy zamiast kilkunastu procent zrobiło się raptem siedem z hakiem, ale też dużo, czterech europosłów z tego wyszło. No i ten K N P postanowił wyrzucić Korwina również. No więc Korwin odszedł i założył partię wtedy Korwin. No i partia Korwin dostała dotację, a potem partia Korwin, e, przepraszam, partia Wolność. Najpierw partia Wolność, no właśnie tyle tych partii jest, dostała najpierw dotację, a potem zmieniła się w partię Korwin i stała się częścią Konfederacji i weszła do parlamentu. I jeżeli dzisiaj Korwin, który ma te swoje osiemdziesiąt jeden lat, odejdzie i założy własne ugrupowanie, to Konfederacja spada automatycznie pod próg. De facto ca- wszyscy wolnościowcy pomaszerują za Korwinem. E, nie wiem, czy taka była idea tego, co chciał zrobić e, Wipler, natomiast no, w tym momencie zostaje syndykiem masy upadłościowej PiSu, e, Konfederacji. Natomiast wracając do e, e, upadku PiSu, no PiS musi zostać rozliczony i to jest takie ciekawe, że Andrzej Duda zakłada, że się nic nie zmieni, że będzie po prostu jakaś tam przepychanka, że PiS będzie sobie spokojnie żył w opozycji jako partia opozycyjna, że Jarosław Kaczyński nie poniesie konsekwencji za nielegalną inwigilację opozycji bronią Pegasus, że nie poniosą odpowiedzialności za nasyłanie ludzi i pakowanie ich do więzień, jak na przykład w przypadku Romana Giertycha, jak w przypadku też pani Ewy Wrzosek, no już wie, wiele, wiele rzeczy. Tomku, ja mam wrażenie, że Andrzej Duda jest po prostu człowiekiem, który jest komple- kompletnie odrealniony.
Tak, no w tej chwili rzeczywiście pan Mastalerek jest dla niego takim dobrym psychoenergoterapeutą, bo pomaga mu rzeczywiście, wręcz go masuje, tak jak, tak jak to wygląda, dlatego dodałem to, to, to jeszcze energo, bo widać, no widać, widać ten, ten, ten miś, to przytulanie się i tutaj te mm, opowieści, że y, rzeczywiście Andrzej Duda po dwudziestym piątym roku, to on zjednoczy, jeszcze raz powtarzam, prawicę, która nie jest prawicą, <laughs> bo PiS nie jest prawicą. I, i to są, to są wytwarzanie u Dudy takiego poczucia, poczucia, że on rzeczywiście jest jedynym zbawcą tutaj tej naszej sceny politycznej, że on tutaj ma ten bagaż taki, z którym przyjdzie. Chciałem Państwu powiedzieć, że do prowadzenia polityki jest tak jak do prowadzenia wojny, czyli potrzebne są pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. Spodziewam się, że oni bez partyjnego cycka, znaczy bez państwowego cycka nie mają jak tych, i nie umieją tych pieniędzy zarobić. E, owszem, w sytuacji, kiedy Kaczyński nakazał tym ludziom, którzy byli zatrudnieni w spółkach Skarbu Państwa, żeby zapłacili haracz, to pieniądze były. Kiedy te spółki Skarbu Państwa e, płaciły, teraz no, powiemy o tym, jest ten słynny kazus, kiedy żartują sobie, mówią, że Obajtek zarobił na dwadzieścia pięć lat więzienia i to dzięki zmianom w kodeksie karnym Ziobry. To będzie mało chętnych do tego, żeby tutaj tak funkcjonować. A poza tym prezydent Duda nie, chyba nie rozumie jednego. Czy, czy prezydent Duda będzie musiał się ograniczyć do hurtowego e, ułaskawiania wszystkich ludzi z, z PiSu?
Nie zdążą, nie zdążą,
Przecież, przecież tego będzie dużo, przecież to nie da, nie, nie da rady czegoś takiego robić. Poza tym, no, absolutnie.
ale tak, nawet nie da rady, Tomek, ale nie da rady nawet ułaskawić, bo z całym szacunkiem dla wymiaru sprawiedliwości, nawet jak zacznie błyskawicznie prowadzić te sprawy, to nie da rady, żeby te wszystkie obie instancje kończyły się przed dwudziestym piątym, a już wiemy, że nie może ułaskawiać na wyrost. To między innymi to też jest tak.
Śledztwa, sprawy sądowe, wątków tyle.
Tak, to też jest jednym, jedna z rzeczy, dla którego oni walczyli o to, żeby Andrzej Duda miał tę możliwość rozgrzeszania ludzi awansem, no bo wiedzieli, że do takiej sytuacji dojdzie i oni myśleli, że Andrzej zanim odejdzie, podpisze ileś tych ułaskawień in blanco. I nagle się okazuje, że te ułaskawienia in blanco to oni sobie mogą podetrzeć tym cztery litery. W każdym razie mamy do czynienia z człowiekiem, który jest kompletnie odrealniony. Andrzej Duda, gdzieś tam jest mowa o tym, że bardzo mnie takie bawił. To Piotr Zaremba napisał kompletnie felieton z czterech liter. To, to też jest taki publicysta, który opowiada też bajki. To jeden z tych, którzy będą tymi sierotami po PiSie ekonomicznymi. Bo wiecie Państwo, nadchodzi głód, czas głodu nadchodzi wśród publicystów, żurnalistów pisowskich, tutaj trudno ich nazwać dziennikarzami. Oni wiedzą o tym, że kończą się wierszówki, kończą się dodatkowe zlecenia, kończą się pensyjki w fundacjach różnych, projekciki, no i kwiczą.
I kwiczą. Jak kwiczą, to oglądaliśmy, jak Robert Mazurek zaatakował pana Michała Kołodziejczaka, szefa Agrounii. No i dostał w michę, bo okazuje się, że pan Michał potrafi orać nie tylko na polu, ale również w studiu R M F-u także. No po prostu nazwał go wprost propisowskim rzecznikiem. Przejechał się po nim w momencie już taki dociskany Mazurek bardzo mocno zwiał w konwencję, że kończy nam się niestety czas. Mamy ta marzenia Andrzeja Dudy o tym, że będzie szefem PiSu, będzie szefem prawicy, Zjednoczonej Prawicy, to są takie marzenia ściętej głowy. Bardziej realny jest plan Zbigniewa Ziobro, który zwrócił się do Konfederacji o stworzenie wspólnego ugrupowania na początku w formie sojuszu przed wyborami samorządowymi, a potem, jeżeli to wszystko wypali, to na wybory prezydenckie i na wybory parlamentarne, żeby pójść wspólnie. Te prezydenckie to miałyby polegać na tym, że oczywiście obie partie wystawią Zbigniewa Ziobro <laughs> jako kandydata na prezydenta. To jest o tyle zabawne, że Ziobro nie rozumie, że nie ma takiej opcji, żeby te środowiska, na przykład konfederackie związane z Korwin-Mikke, kiedykolwiek poparły bolszewika, którym jest Zbigniew Ziobro, żeby poparły taką kandydaturę. Zresztą,
Ziobro będzie miał swoje problemy wtedy naprawdę na, to natury prawnej, a nie, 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 nie problemy związane z polityką i z partią. Nie, nie, to, to będą zupełnie przyziemne rzeczy. Będzie musiał odpowiadać za to, co nabroił. Po prostu, także, także spodziewam się, że te, te plany, te plany mogą, mogą się nie udać.
znaczy nie uda się, Tomku, trzy lata, no dwa, dwa lata i, będziemy, i mamy faceta, który kompletnie nie bierze pod uwagę, że po pierwsze sam będzie miał sprawy karne.
Natomiast jeżeli...
To jest raz. Że sam będzie odpowiadał karnie chociażby tylko i wyłącznie za tych trzech sędziów, których powołał do Trybunału Konstytucyjnego, chociaż nie byli prawidłowo wybrani. Tylko to gwarantuje mu zarzuty i wiele lat tłumaczenia się przed prokuratorem. Myślenie, że powiem Państwu, to jest taki brak kompletnej wyobraźni. Oni w ogóle cały czas, u, bo pewna, pewna refleksja pojawiła się u Kamińskiego i u Wąsika, to wiesz, od Wiewiórek, że oni są po prostu, no brzydko mówiąc, mm, to się tak mówi, młodzież tak mówi, no
Ani, o, skupkani, to tak.
skupkami. No, po prostu y, oni wiedzą o tym, że jest źle, że w ciągu kilku miesięcy sypną im się zarzuty, pojawią się informacje publiczne, które sprawią, że być może areszt dla nich będzie takim nawet pewnego rodzaju bezpiecznym wyjściem z sytuacji.
Tak, dokładnie.
Oni się mogą czuć w areszcie bezpieczniej niż na wolności.
Mówię o Wąsiku i o Kamińskim. Jak się ludzie, nawet bliscy z partyjni, dowiedzą, jak wielką skalę szpiegostwa i inwigilacji rozpoczął PiS. I Andrzej Duda, snujący jakieś wyobrażenia o tym, co on będzie robił po dwa tysiące dwudziestym piątym roku, po końcu kadencji. Ja w ogóle nie wiem cały czas, drodzy Państwo, czy on tą kadencję skończy w ogóle. W formie, czy, czy nie nastąpi na przykład
Tu może być bardzo poważny problem, no bo tutaj z tego, jak przynajmniej mówił pan e, sędzia Marczak, Markiewicz, przepraszam, pan sędzia Markiewicz i, i, i mówią, mówią, mówi szereg, szereg prawników, z tego pamiętam, jak, jak mówił, mówił pan mecenas Giertych, no tutaj może być bardzo poważny problem, czy pan Duda został wybrany skutecznie i, i czy jest prezydentem już, już wtedy, kiedy wybory był, był, rywalizował z, z prezydentem Trzaskowskim. Także to jest bardzo, bardzo poważny, bardzo poważny kłopot. Tutaj najpierw to trzeba będzie ustalić, a pozostałe kwestie, no bez pieniędzy PiSu nie będzie. To jest to, co mówił Janek wcześniej, PiS się rozwali. Także Duda rozumie, jedno zrozumiał, że nie ma możliwości uczestniczyć w jakichś gremiach międzynarodowych. Teraz tylko według niego zostaje mu jakaś kariera polityczna w kraju. Natomiast, a, natomiast zaczął liczyć na PiS jako markę. Tej marki nie będzie. To jest prywatna, prywatna firma Jarosława Kaczyńskiego, którą Jarosław Kaczyński zabierze ze sobą
do grobu politycznego.
do więzienia, czy gdzieś tam indziej, do grobu politycznego. No. Także to, to do tej firmy się no, pan prezydent nie, nie zapisze. Będzie musiał sobie stworzyć jakąś swoją firmę, ale czy bez pieniędzy ją stworzy?
Jest, tam jest moje zdanie, którego oni jeszcze tutaj nie rozumieją, bo tam uderzenie finansowe poleci z dwóch stron. Po pierwsze, yy, wszyscy ci, którzy byli z PiS-em związani od czterech, sześciu, siedmiu lat, dlatego że PiS dorwał się do władzy, oni wszyscy odpłyną. Koniec wpłat dodatkowych na już od momentu wyniku wyborów. Nikt już nie wpłaci grosza z tych wszystkich menadżerów, bo wiedzą o tym, że to się nie zwróci.
Tak.
To raz. Ale uwaga, najważniejsze. PiSowi grozi odebranie dotacji, utrata dotacji. To znaczy te wszystkie pieniądze albo tam jest, jest taki paragraf, który PiS wprowadził, e, który może zostać użyty przeciwko nim, to jest zabezpieczenie majątku e, przestępców, którym się stawia zarzuty na poczet przyszłych grzywien.
Ja myślę, że jeżeli te zarzuty będą tak mocne, jak to się wydaje, że będą, no to nie ma wyjścia, trzeba będzie wprowadzić zarząd komisaryczny do Prawa i Sprawiedliwości. I tu w ogóle, wiecie Państwo, oni będą, to będzie taka struktura bardzo mocno uwikłana. Ja nie wiem nawet, czy Andrzej Duda, kiedy będzie odchodził, to nie będzie chciał, mówił, że on chce już na emeryturę, że on jest zmęczony, że jego obóz dużo zrobił dla Polski, ale on się oczywiście nie podpisuje pod tymi kryminalnymi działaniami, on nie miał pojęcia, on o niczym nie wiedział, bo gdyby wiedział, to by interweniował. Ja myślę, że my w ciągu najbliższych paru miesięcy zaobserwujemy narodziny zupełnie nowego Andrzeja Dudy. Będzie to Andrzej Duda, który będzie szczerym demokratą. Im dłużej będzie rządził demokratyczny rząd, tym Andrzej Duda będzie coraz więcej tej demokracji w sobie odnajdywał. Dla mnie jest tylko śmieszne, że tak koleś, który chce powo- po, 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 pozorować na poważnego polityka, nie dostrzega śmieszności swojej deklaracji. Wiecie Państwo, to jest mniej więcej tak, jakby w czterdziestym piątym roku w styczniu koleś jakiś mówił, że za trzy lata powalczy o stanowisko kanclerza trzeciej Rzeszy.
<laughs> Tak. Rzeczywiście to jest kuriozalne. Macie, macie Państwo rację. No, na pewno jest to dla pana mastalerka jakaś taka trampolina, przynajmniej krótka, na której on chce zrobić karierę polityczną. Zostaje szefem kancelarii, schyłkowej kancelarii. No, jeżeli to z tym, z tym wiąże się jego, jego dalsza kariera. Spodziewam się, że tutaj to, co się mówi, że dzisiaj Duda nie ogłosi żadnego kandydata na, na premiera, nie powie, kto miałby rząd organizować i to dlatego, że będzie chciał chronić między innymi dziennikarzy i telewizję polską, żeby tam nie zaczęły się czystki. To jest to, o czym mówiłeś, to znaczy, że dla nich jest niezwykle ważna ta możliwość szczucia, żeby szczujnia jeszcze jak najdłużej nadawała.
No tak, tylko że ta szczujnia, tak, to nic nie zmieni.
To nic nie zmieni. To nic nie zmieni.
Oni i tak upadną. Ta, te dwa tygodnie tak naprawdę pozwolą tylko i wyłącznie, ja będę na to.
Duda sobie rozwali karierę tym, tą obstrukcją. Tą obstrukcją sobie do końca rozwali wszystko.
On i tak ma inaczej, do końca rozwali, bo on i tak ma rozwaloną. Natomiast my będziemy apelować do tego, żeby w nieuchronnych korektach budżetu wycenić Andrzejowi Dudzie każdy dzień opóźnienia w powołaniu tego, żeby tam poszło, że za każdy dzień powołania Donalda Tuska później będzie tam na, nie wiem, dwadzieścia milionów mniej na kancelarię prezydenta, dziesięć,
Cukierki ma, ciastka ma, tony ryb ma, to się wyżywi.
ale Tomek, ale ma, no właśnie wiadomo czy ma, bo nie zamówił, ale jak mu władza demokratyczna obetnie budżet, bo wiecie Państwo, idą ciężkie czasy, trzeba oszczędzać. Ja cały czas mówię, żeby po prostu policzyć, że ponieważ utrzymywanie tej władzy, każdy kolejny dzień to są konkretne straty, żeby po prostu uczynić Andrzeja Dudę częścią systemu strat.
Że panie Andrzeju, no ponieważ pan utrzymuje rząd, który nie ma już mandatu społecznego, rząd, który administruje, nie rządzi, którego wszystkie decyzje zostaną podważone, które mają jakiekolwiek znaczenie, no to wyciągamy wobec pana konsekwencje i będziemy panu obcinać budżet. Ja mam w ogóle...
Codziennie nas okradają, codziennie coś podpisują, codziennie chcą coś zrobić. Tak, tak,
Ja mam, Tomku, takie wrażenie, że Andrzej Duda to jest jeszcze jeden z tych ludzi, którzy nie zrozumieli o tym, że, że przegrali, że jemu się wydaje jeszcze, że obóz PiSu ma jakieś aktywa, że on jeszcze może wrócić do gry.
tak.
Najbliższe tygodnie to będzie takim od momentu, przejrz- prze... od momentu przejęcia władzy. To, to moim zdaniem mamy kilka tygodni, jak się zaczną pojawiać pierwsze kwity, pierwsze informacje odnośnie tego, kogo inwigilowali Pegasusem, kogo inwigilowali Pegasusem z otoczenia Jarosława Kaczyńskiego. Moje zdanie, Tomku, jest takie, że to będzie takie spektakularne tąpnięcie także tej wewnętrznej spoistości. Przypomnijmy, że mamy potwierdzone, że kilkudziesięciu posłów w liczbie około trzydziestu dwóch zgłosiło się do Koalicji Obywatelskiej i do P S L-u, żeby negocjować ewentualne przejście. Czyli Jarosław Kaczyński nawet nie jest pewny tego, co ma. Czyli z tych tam stu dziewięćdziesięciu czterech posłów najprawdopodobniej w najbliższym czasie około trzydziestu mu weźmie i zniknie. To jest tr- trudno.
Na razie tylko obraża, pamiętaj, zwalnia, obraża, jak zwykle w tej chwili, w tej chwili wypina się, mówiąc brzydko, na, na, na tych ludzi, którzy, którzy mu tam mieli pomagać.
Próbuję odciągnąć uwagę, próbuję odciągnąć uwagę od swoich, od swoich tych, od swoich grzechów.
Tak.
Szanowni Państwo, Perfidna zdrada Anglików to jest materiał, który, który przygotowałem do tego numeru Historii bez cenzury. W dobrych kioskach, w dobrych empikach. To jest naprawdę dużo ciekawych materiałów. Jest między innymi gejowski romans króla Polski, ale spokojnie, to jest o osiemnasty wiek, chodzi o Stanisława Augusta Poniatowskiego, wtedy jeszcze Stanisława Antoniego Poniatowskiego, bo ten romans nawiązał z angielskim ambasadorem w czasach, kiedy był nastolatkiem. Jeszcze, wiecie Państwo, jak są takie filmy, które się reklamuje.
A ten ambasador nie przepowiadał pogody kiedyś jeszcze wcześniej, nie? Nie, nie, przepraszam.
Tomku, to jest
Ja, tak, tak, przepraszam.
osiemnasty,
Rozumiem. Nie, nie, w porządku. Nie, nie, ja tylko tak, tak.
osiemnasty wiek. I nie prowadził też własnych stacji benzynowych. E, historia, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach.
Okej.
A teraz Tomek z pół obrotu.
Wąsik, wie, wiem, że z Kamińskim wy macie takiego pomysła, że Duda was jeszcze raz ułaskawi. Ale wiecie co? Jeżeli was ułaskawi, to was ułaskawi, no na pewno zrobi, zrobi, zrobi wielką awanturę z tego, ale was ułaskawi za to, co robiliście za pierwszej władzy, za pierwszego PiSu. A są kolejne rzeczy. I wiecie, że teraz jeszcze, no przecież to nie jest tak po prostu ułaskawić. Musi być opinia sądu, musi być opinia prokuratorów, a to już nie są wasze sądy i wasza prokuratura. To nie jest takie proste, to nie jest takie łatwe. Także no jeżeli chcesz się łudzić, właśnie to możesz się dalej łudzić, no nie ma problemu. Jeżeli myślisz, że ułaskawi was hurtem, napiszę wam taki glej, że wszystko, co kiedykolwiek zrobili albo, albo, albo zrobią, to, to ja ich niniejszym ułaskawiam, Andrzej Duda. No, no nie, no to czegoś takiego nie ma, także Wąsik, nie myśl sobie, bo ty masz tyle tych wszystkich rzeczy, że kolejne e, zarzuty, czy kolejne, kolejne sprawy, no to muszą się najpierw, wiesz, istnieją, ist, ty, ty wiesz, bo ty lubisz te areszty tymczasowe, no to jeżeli trzeba zabezpieczyć postępowanie, to będą areszty tymczasowe, ja nie wiem, ja nie jestem sądem, ale mogą być, bo ja już tak się tym, z tym trochę spotkałem, także nie wiem, czy cię Duda ułaskawi z tych wszystkich aresztów tymczasowych i z tłumaczenia się po kolei z tych wszystkich zarzutów, tak samo Kamińskiego. No to, to wiesz, to, to wszystko trochę może potrwać. Naprawdę. A Duda? dwudziesty piąty rok, najdalej, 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 pamiętaj, jeszcze raz pamiętaj, najdalej. Także no, dwunastego grudnia, dobra data. Maszeruj, spokojnie, nie denerwuj się, bądź zdrowy, nie choruj. No, a ja dożyję, ja dożyję, naprawdę zobaczę, ja dożyję. Spokojnie, czego byście mi tam nie wróżyli, czy Jankowi. Na pewno będziemy jeszcze patrzeć i pomagać niewątpliwie, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Tyle. Do więzienia, znaczy do, do, do widzenia.
Do więzienia, do widzenia. Szanowni Państwo, tymczasem naszego drogiego Łojanta. Łojant to, jak przypomnę, to jest facet, który pracuje w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jest protegowanym Mariusza Kamińskiego, dużo pije. To jest facet, który zyskał sobie ksywę Mały Chlor. Wiecie Państwo, tak jak przy tym, o, w ogóle chwali się, że jest kumplem prezydenta Andrzeja Dudy. Był taki moment, kiedy chwalił się, że to on załatwił zatrzymanie i aresztowanie Tomka w dwa tysiące dwudziestym roku, żeby go w ten sposób ukarać za serię felietonów o tym, że Andrzej Duda jest inwigilowany. No więc Mamy tutaj taką historię w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wyobraźcie sobie Państwo, że pracownicy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którzy zarabiają po kilkanaście tysięcy złotych, nie mogą sobie kupić prywatnych abonamentów parkingowych. I codziennie jest wyścig o wolne miejsca na parkingu w M S W I A, który użytkują. I to były też awantury i spięcia. Praktycznie nie ma dnia, żeby służbowe auta nie krążyły i szukały do zaparkowania, bo wszystkie miejsca są zajęte przez auta prywatne. Tym oczywiście te przepustki do tego wspólnego parkingu, no to jest łapóweczka, którą Łojant daje ludziom swoim i to jest taka rzecz, którą warto byłoby kiedyś im odebrać, bo to będzie bardzo, bardzo bolesne. Szanowni Państwo, do zobaczenia.